Karol Chum, Nasza klasa. Gdzie są dziewczyny z tamtych lat? I gdzie są dawni chłopcy? <laughs> Pewnie poszli gdzieś wszyscy w świat. Dziś na ulicy to obcy. Gdzie te ławki z kałamarzem i tarcze szkół na rękawie? Kto szlak na wagary wskaże do tej kafejki przy kawie? Tyle nas kiedyś łączyło. Młodość, marzenia i plany. Pierwsze prywatki, miłość i cały ten team dobrany. To wspomnienie w głowę wpada, dym papierosów w ukryciu. Rozumy człowiek pozjadał, choć nic nie wiedział o życiu. Gdzie są dziewczyny z tamtych lat? Spracowane mają dłonie. A chłopcy, co poszli gdzieś w świat? Tym posrebrzyły się skronie. Z dziewczyn wyrosły kobiety. Mężczyźni to już nie chłopcy. A najbardziej żal, niestety, dziś na ulicy to obcy.